Toruń ma pierniki, a czego koniecznie trzeba spróbować w Bydgoszczy? Jaki jest taki kulinarny must have drugiej stolicy województwa? Zapytaliśmy, co jest typowego do jedzenia w Bydgoszczy. Tak jak Toruń ma pierniki, to co ma Bydgoszcz?
My nic nie mamy.
Nic nie mamy?
No nie.
Nie mam pojęcia, nie jestem z Bydgoszczy, także nie wiem.
Kuchnia kreolska.
O.
Jakby miała Pani gości z Polski, to co by im Pani powiedziała, że jak jest się w Bydgoszczy, to trzeba koniecznie spróbować?
No mnie się wydaje, że dobre pierogi.
No, kebaby są bardzo dobre. Najlepsze są na Curie Skłodowskiej. Kartofle.
Kartofle, czy tak po wielkopolsku?
Po, nie, po pomorsku w Wielkopolsce są pyry.
Jak widać, odpowiedź na pytanie o bydgoską potrawę nie jest prosta i na pewno nigdy nie będzie jednoznaczna. A to też dlatego, że jeżeli spojrzymy na mapę regionów, to Bydgoszcz leży na takiej białej plamie pomiędzy Kujawami a Borami Tucholskimi. A co na to eksperci, czyli osoby, które na jedzeniu zjadły zęby?
W Bydgoszczy? Myślę, że kaczka albo gęś. To są te dania, które chyba najczęściej królują w naszych restauracjach. No ja chętnie jem od zawsze właściwie. Ja pamiętam, mój tata to robił, moja babcia to robiła i kaczka z pomarańczami, z jabłkami to jest i śliwką oczywiście, to jest najważniejsza rzecz, jeżeli chodzi o Bydgoszcz.
Jeżeli przyjeżdżamy tutaj do Bydgoszczy, co to jest najpiękniejsze? Odwiedzić nasz produkt regionalny, który jest wpisany na listę produktów tradycyjnych. Jest to chleb żytni z ziemniakami. Pamiętajmy, tutaj było w okolicy zawsze pełno ziemniaków przy okazji i stąd dodatek wspaniale wzbogacił smak chleba, przedłużając oczywiście też i żywotność.
Czasami pewne fakty lepiej widać z daleka, dlatego pojadę do Torunia zapytać, co z tamtej perspektywy uchodzi za bydgoskie. Co mogłoby być takim piernikiem w Bydgoszczy?
Piernik był przede wszystkim przyprawą. To nie było ciasteczko, to była przyprawa. W ten sposób, e, teraz akurat nie mamy, ale to była e, przyprawa, gdzie była mieszanka tych wszystkich ziół, mąki, miodu. E, miodu e, dopiero potem zaczęto dodawać więcej. I to po prostu ścierałeś i służyło ci to jako przyprawa, a mogło to być, fu, długo się przechowywało, także spoko, o ile myszy nie zjadły. Ale wracając do Bydgoszczy, myślę, że macie jeden bardzo wspaniały produkt. Jest to kiełbasa bydgoska, jedyna na świecie, najlepsza. E, bardzo trudno ją teraz dostać, nie wiem jak w Bydgoszczy, czy jest do dostania. I nie wiem, czy wiecie w ogóle teraz, staracie się o wpisanie jej na unijną listę w ogóle wyrobów regionalnych. Także kiełbasa bydgoska, Bydgoszcz kiełbasą stoi.
No proszę, i okazuje się, że to nie brak bydgoskiego produktu czy bydgoskiej potrawy jest problemem, ale klęska urodzaju.